Tomasz Lis o malzenstwie z Kinga Rusin Hanna Lis, byly wybitne, wywiad. Tomasz Lis może zaliczyc 2022 roku do dosyć ciezkich. Nie dosc, ze wybuchla afera w redakcji Newsweeka z jego udzialem. Potem doznal czwartego, już udaru. Na pocieszenie wziął sobie pieska, a także pochwalił nowa partnerka. Co więcej, dziennikarz zalozyl swój kanal na YouTubie, a także wkrótce ukaże się jego ksiazka. W związku z jej promocją udał się na wywiad u żurnalisty. Co ciekawe, pierwotnie w ksiazce miał być rozdział poświęcony żonom. Lecz ostatecznie został usunięty. Dlaczego? Bo jak stwierdził Lis, więcej było bez tego kłopotu niż pozytku. Zatem opowiedział wszystko w podcaście. Żurnalista przytoczył słowa Kingi Rusin udzielonym w wywiadzie dla Twojego stylu o malzenstwie z Lisem. Dziennikarka wówczas powiedziała, że nie czula się dobrze w malzenstwie i nie chce związku z typowymi rolami kobiecymi i męskimi. Jak skomentował to Tomasz Lis? Byłoby błędem taktycznym i strategicznym, gdybym publicznie wchodził z Kinga w polemiki. Ale nie mogę nie zauważyć, że jednak przez 7 lat życia obiady jadłem zawsze w stolówce. Poza weekendami. A w weekendy jedliśmy razem w restauracjach, wyznał dziennikarz. Okazuje się, że Tomasz Lis nie żalował, że jego pierwsze małżeństwo się rozpadło. Oczywiście miałem refleksję pod tytułem tak, to porażka, jak jest porażka. To zawsze są dwie strony. Choć, jak mówi mądrość ludowa, zawsze są odpowiedzialne za koniec małżeństwa obie strony, czyli żona i teściowa, zażartował. A co rozbilo małżeństwo Tomasza i Hanny Lis? Okazuje się, że nie chodziło o sport. Choć dziennikarz tak mocno skupił się na bieganiu, że nie przychodził do domu wcześniej niż o 21:00. Nie powiedział jednak, co dokładnie było powodem ich rozstania, a szkoda. Tomasz Lis zaznaczył, że nigdy nie zależało mu na kobiecie, której ambicja beda jedynie obiady i oczekiwanie na męża w domu, kiedy wróci z pracy. Nie chciałem mieć nigdy żony od obiadów i nakładania kapci, dla której treścią życia byłoby oczekiwanie. Aż mąż wróci z pracy. W związku z tym żonami moimi były kobiety silniejszej indywidualności. Uważam, że to osoby wybitne, wyznał Lis. W sumie to nawet milo z jego strony. Ciekawe, czy Kinga lub Hanna odniosła się do tego wywiadu.